Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie z powrotem z Warszawy, z naszego mieszkanka. Trochę nas tu nie było, znaczy trochę. Trzy dni nas tu nie było. Mm, od naszego powrotu z, ze Szczyrku, z, albo z Lipowej, z Lipowa, z Lipowa. Dobra, nie jestem dobra w odmianie tego, tej miejscowości. Em, natomiast wróciliśmy dosłownie trzy cztery dni temu. Po powrocie od razu wróciliśmy do pracy, eee, ale mamy już dzisiaj, słuchajcie, weekendzik. Jest niedziela, mam trochę czasu, więc się do Was odezwę i wiem, że em, nie jest to najbardziej optymalne odzywanie się do Was, kiedy się maluję, ale dla mnie to jest po prostu taka chwila relaksu i mogę sobie tutaj do Was porozmawiać. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam. E, więc słuchajcie, odzywam się do Was, ponieważ za równo cztery dni lecimy do Londynu. Mhm, tak, ten dzień następuje. I to już jest za chwilę. Powiem Wam, że my trochę celowo, trochę niecelowo zabukowaliśmy sobie właśnie taki wyjazd za wyjazdem. E, dlatego, że jak pamiętacie, ja w połowie lutego będę miała operację przegrody nosowej. E, I po samej tej operacji przegrody nosowej pewnie około sześciu tygodni nie będę mogła w ogóle latać ani podróżować. Tam jest chyba dwa tygodnie w ogóle takiej mm, rekonwalescencji, że wiecie, siedzicie w domu z tymi bandażami, nic nie robicie. Nie wiem, jak to wygląda, bo jeszcze nie miałam takiej operacji, ale tak, tak właśnie słyszałam. E, więc jakby przygotowujemy się trochę na to, że w, w marcu też nigdzie nie pojedziemy, z uwagi na to, że właśnie pewnie nie będę się czuła za dobrze. Em, więc chcieliśmy mieć właśnie kilka wyjazdów wcześniej, żeby nie było nam smutno, że nigdzie nie byliśmy. E, także lecimy zaraz do Londynu. Słuchajcie, do Londynu lecimy z moją mamą. Moja mama bardzo chce odwiedzić moją siostrę. E, moja siostra w Londynie mieszka chyba siedem lat, już teraz nie pamiętam. Długo mieszka w Londynie i moja mama nigdy u niej nie była. Tak, wiem, wstyd. I moja mama, jak to oglądasz, wstyd, naprawdę wstyd. E, w szczególności, że moja mama latała do Anglii wcześniej i byłyśmy razem nawet w Londynie, ale do mojej siostry nigdy nie poleciała. Tak, mamo, publicznie Cię tutaj um, obrażam, ponieważ jest to po prostu wstyd i hańba, która woła o pomstę do nieba. Em, natomiast mama się wreszcie zdecydowała. Oczywiście zdecydowała się tylko i wyłącznie pod takim warunkiem, że my polecimy z nią. Więc lecimy z nią. Natomiast moja mama zatrzyma się u mojej siostry, my zatrzymujemy się w hotelu. E, zarezerwowaliśmy sobie właśnie ostatnio hotel e, w Londynie. W ogóle powiem Wam, jakie tam są ceny. Jezus, Jezus, Jezus. Ja myślałam, że Paryż jest drogi. Bo wiecie, ja kiedyś miałam przyjaciółkę, która mieszkała właśnie w Londynie, bo pojechała tam na studia. Później moja siostra się przeprowadziła, więc ja zawsze jak latałam do Londynu, to miałam nocleg e, właśnie u tych moich bliskich osób. Natomiast to jest pierwszy raz, kiedy e, po prostu lecimy z Józiem po pierwsze, a po drugie, no nie zmieścimy się u mojej siostry w mieszkaniu wszyscy. Poza tym też nie chcieliśmy jej siedzieć na głowie, wiecie, już bez przesady. Jesteśmy dorośli, zarabiamy pieniądze, stać nas na hotel, nie? Takie było moje myślenie, dopóki nie sprawdziłam cen tych hoteli. Słuchajcie, zarezerwow- udało nam się zarezerwować hotel z jakąś tam super promocją, zniżką i w ogóle za dwa tysiące złotych. E, dwa tysiące złotych za cztery albo pięć nocy, nie pamiętam już teraz. Generalnie wyszło około sto funtów za noc.
I tak, no nie był to najtańszy nocleg, natomiast uwierzcie mi, to on nie był nawet średni w cenie. On był taki bardziej tani niż drogi. Natomiast A, zależało nam na dobrej lokalizacji i B, zależało nam na tym, żeby to, wiecie, nie było jakieś po prostu brzydkie i parchate, bo ja wiem, jak wyglądają warunki mieszkaniowe w Londynie, bo byłam tam wielokrotnie i wiecie, rezerwujecie sobie hotel, który ma po prostu trzy gwiazdki, czy tam jakieś mieszkanko, które ma takie średnie opinie i sobie myślicie, dobra, tam to tylko będziemy tam spać, a wiecie, a tam wali grzybem, jest wilgoć i są robaki, no więc um, chcieliśmy tego uniknąć, więc mamy hotel, który wydaje się, po zdjęciach przynajmniej, dość okej. Miał też nawet um, bardzo dużo dobrych komentarzy, także mam nadzieję, że trafiliśmy, trafiliśmy dobrze. W ogóle słuchajcie, no chwila, chwila, sekundka po prostu podziwu do tego podkładu. Um, to jest ten Giorgio Armani e, Designer Glow. Po prostu piękny jest, jest naprawdę piękny. On tak dobrze wygląda na mojej skórze. Um, I co jest w nim fajnego, że jeżeli chcemy mieć taki po prostu naturalny look, tak jak ja nałożyłam teraz, to po prostu nakładamy jedną warstwę. Jeżeli chcemy mieć mocniejszy makijaż, dokładamy drugą warstwę i już um, wszystko jest gotowe. Także ja zostawiam dzisiaj jedną warstwę, bo nie mam potrzeby, żeby się, wiecie, jakoś tam mocno malować. Chciałabym trochę tą buzię po prostu ochronić przed zimnem, bo dzisiaj, uwaga, będąc w Szczyrku, mieliśmy dziesięć stopni. dziesięć. Każdego dnia. Jak widzieliście, nie było śniegu. E, to co, co prawda, wiecie, nam to bardzo nie przeszkadzało, bo my jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo początkującymi narciarzami. Więc nam to bardzo nie przeszkadzało, a wręcz bym powiedziała, że nawet było nam to na rękę, dlatego że nie było jakichś tam wielkich tłumów, nie mieliśmy problemu, żeby zarezerwować lekcje. Wszystko jakby mm, wyszło tak, jak chcieliśmy. Natomiast e, była tam taka, powiedziałabym, iście marcowo-wiosenna pogoda. Teraz wróciliśmy do Warszawy. Zimno. Zero stopni. Zapowiadają w ogóle przymrozki. Ja sobie myślę, o co tutaj chodzi w ogóle? E, więc dzisiaj jest zero stopni, jest naprawdę bardzo chłodno. E, e, mówiłam Wam, że jest właśnie zimno. Pogoda jest nawet okej, nawet trochę słonka dzisiaj wyszło, więc jakby wiecie, ja mocno nie narzekam. No bo z drugiej strony mamy luty, no to też się nie ma co spodziewać, że będzie tutaj piętnaście stopni. Oczywiście byłoby ekstra. Nie będę ukrywać, że byłoby ekstra. E, natomiast szanse są niestety malutkie, że będzie właśnie e, bardzo, bardzo ciepło. E, słuchajcie, ja dzisiaj mam, mamy w ogóle z Józiem taki bardzo osobny dzień, bo e, ja umówiłam się z koleżankami na lunch e, o dwunastej. W ogóle byłam dzisiaj rano na pilatesie. A słuchajcie, dla mnie to jest nie lada wyzwanie, bo jest dzisiaj niedziela i ja pojechałam na dziewiątą na pilates. Um, były to bardzo, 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 bardzo intensywne zajęcia, więc powiem wam tak, już jestem bardzo głodna mm, i zakładam, że padnę koło szesnastej, tak po prostu, wiecie, z przemęczenia. W ogóle znalazłam ten błyszczyk ostatnio, go dostałam go od mojej siostry na urodziny chyba ze dwa lata, nie no, rok temu. Nie dwa lata, Jezus, nic nie widzicie.
Em, ostatnie pół roku nie mogłam go w ogóle znaleźć i znalazłam go w jakiejś starej torebce, e, więc dzisiaj na usta idzie to. Ale, co Wam mówiłam, że byłam dzisiaj na tym pilatesie, w ogóle mega, mega się zmęczyłam. Powiem Wam, że ja wcześniej chodziłam na zajęcia takie mocno sfokusowane na stretchingu, po prostu na rozciąganiu. Dzisiaj miałyśmy bardzo intensywne ćwiczenia, takie wiecie, ruchome. Ruchome? Tak się mówi? Chodzi o to, że było dużo ruchu, tak. M- powiem Wam, będę po prostu padnięta, jestem tego pewna. Natomiast było super i nie mam się co, jakby ten pilates to jest w ogóle... Naprawdę, to jest odkrycie dla mnie tego roku. Po prostu ja się tak cieszę, że dołączyłam do tych zajęć pilatesa. W ogóle to studio, do którego chodzę, nazywa się Palm Studio. E, więc jeżeli szukacie jakiegoś pilatesu w Warszawie, to Wam naprawdę serdecznie polecam. Nie jest to tani sport, nie będę ukrywać, bo te zajęcia są dość drogie. Mm, natomiast powiem Wam, że ja w ogóle od pierwszych zajęć już czuję różnicę. Naprawdę. I, i czuję to, jaka jestem nierozciągnięta, czuję to, jak dużo jeszcze muszę zrobić pracy, żeby w ogóle się rozciągnąć trochę. E, natomiast jestem mega podekscytowana i jakby w ogóle zajęcia, każde zajęcia mi się mega podobają. Właśnie dzisiaj byłam na trochę innych zajęciach niż chodzę zazwyczaj i też mi się mega podobało. Szczerze, nawet bardziej niż te zajęcia, na które chodzę, e, na które chodzę regularnie. E, więc myślę, że to nie był mój ostatni raz w niedzielę, mm, właśnie na tym pilatesie. I powiem Wam tak, wstawało się strasznie, to znaczy bardzo źle mi się wstawało i w ogóle ta motywacja, żeby o dziewiątej rano, wiecie, być już na nogach i na zajęciach, to no średniawka. Natomiast po, ja się czuję tak bo błogo teraz, taka jestem zadowolona, że, że właśnie poszłam na te zajęcia. No, ale już jestem po pilatesie i dzisiaj właśnie umówiłam się na lunch z moimi koleżankami. Idziemy sobie do La Vegany i uwaga, nie ja to zaproponowałam, także no chyba mnie słuchają moje koleżanki, że wybrały moją ulubioną restaurację w Warszawie. Idziemy sobie tam na lunch, ja już się nie mogę doczekać, bo zjem pewnie wszystko. Naprawdę mam ochotę zjeść konia z kopytami teraz po tym, po tym intensywnym treningu. <laughs> Eee, natomiast tak, em, zjemy sobie lunchik, a, a Józio, słuchajcie, na czternastą idzie do kolegi, ponieważ będą oglądali jakiś maraton meczy, meczów, meczów, meczy. Są dwa czy trzy mecze po prostu pod rząd. Najpierw drużyny tego kolegi, którą supportuję, później drużyny Józia, później jeszcze... Ja się w ogóle na tym nie znam, słuchajcie, i nawet się nie chcę na tym znać. W ogóle, szczerze, tak mnie mało to interesuje. Ale no, podzielił się ze mną tą informacją, więc dzielę się z wami, więc takie mecze właśnie są. Ehm, natomiast on skończy oglądać wszystkie mecze chyba koło dziewiętnastej czy dwudziestej, więc no późno, bo ja wrócę do domu pewnie o czternastej, jakiego ten maraton się zacznie. A, cieszę się, że nie ma tego maratonu w domu, ale B, no nie będziemy się widzieli cały dzień. W związku z czym mam całą niedzielkę dla siebie i bardzo się z tego powodu cieszę. I to w ogóle chyba nie jest pierwszy raz, kiedy tam mam taką niedzielkę samą dla siebie. E, tak jak mówię, rano sobie wstałam, pojechałam na pilates, Józio sobie smacznie spał w tym czasie. E, teraz ja będę jechała na lunchik, Józio e, będzie jeszcze leniuchował w domku, a później on jedzie do kolegów, a ja pewnie wrócę do domu i, e, i porobię jakieś ciekawe rzeczy w domu.
No, słuchajcie, brwi, najgorszy element, także ja muszę jeszcze tylko dokończyć brwi, położyć pomadkę na usta i wysuszyć włosy i odezwę się do Was już po, bo chyba musimy zaraz wychodzić, patrzę na zegarek, tak. Za dziesięć minut muszę wyjść z domu, także odezwę się do Was już z drogi. Ehm, jeszcze nie rozważam, jakby jeszcze nie podjęłam decyzji, jak jadę. Powinnam pojechać do centrum um, tramwajem, dlatego że jechanie samochodem to, to jest po prostu idiotyczny pomysł, bo tam nie ma miejsca parkingowego. Um, natomiast może jest szansa, że Józio mnie zawiezie, także zobaczymy, czy będzie chciało mu się mnie zawieźć, no zaraz się wszystkiego dowiemy. A, słuchajcie, jeszcze jedną rzeczą Wam się chciałam pochwalić, bo zaraz po naszym powrocie z gór, e, słuchajcie, przyszło moje zamówienie, ponieważ zamówiłam sobie dwie pary sportowych butów, także zaraz Wam je pokażę. I zobaczcie, to są jedne buty, które zamówiłam. E, one były w ogóle z promocji. Zamówiłam je co prawda na stronie Nike'a bezpośrednio, natomiast były na promocji, były chyba minus w ogóle czterdzieści procent, także super cenę udało mi się dorwać. E, I to są buty przeznaczone do fitnessu i powiem Wam, że ja je wczoraj mierzyłam i rzeczywiście tutaj bardzo fajnie trzymają mi kostkę, a jak Wam mówiłam, no ja mam problem po prostu z moimi stopami, więc to jest mega ważne. W szczególności, że zazwyczaj ćwiczenia, na jakie chodzę, to jest na przykład tabata, czyli takie bardzo intensywne ćwiczenia cardio i ta jakby stabilizacja tutaj w kostce jest mega, mega ważna. Także takie sobie kupiłam, no i powiem Wam, że są przepiękne w ogóle w tym jasno-różowym kolorze. A drugie, które kupiłam, słuchajcie, to są buty po prostu do biegania. I to, co one mają, to taką właśnie specyficzną tą podeszwę, bo to są buty do biegania na asfalcie. Ja się właśnie długo zastanawiałam, czy brać takie do biegania po asfalcie, czy po biegania po terenie, no bo jednak wiecie, czasami biegam sobie w parku, ale stwierdziłam, że jednak częściej biegam na siłowni i powiem Wam, że tak wygodnych butów to ja nigdy w życiu nie miałam. Powiem Wam w ogóle, jaki to jest model, jakby któraś z Was szukała właśnie butów do, do biegania. Hmm, czy ja znajdę ten model? Wydaje mi się, że to jest, one się nazywały Journey, Nike Journey Run, taka jest ich nazwa. A na pewno te, tych nazwa to jest Bella. Bella chyba sześć czy siedem, nie pamiętam. Także to jest, to jest tych model i one też, też były na promocji. Ja generalnie zamówiłam, wiecie, obie pary na promocji ze strony Nike'a i naprawdę Wam te buty do biegania mega, mega polecam. Super, super wygodne i powiem Wam, że to jest taki kolor właśnie beżowawy, no taki beżowy, trochę kremowy, wchodzący w taki delikatny różyk, ale też bardzo, bardzo ładne. Ładne, co, kotek? No właśnie. W ogóle powiem Wam, że mamy te poduszki świąteczne, ale tak mi się one podobają, że w ogóle nie chcę ich chować. Mówię serio, pochowaliśmy już różne ozdoby, znaczy wszystkie już właściwie, ale te mi się tak podobają. <laughs> Kicia przyłapana. Słuchajcie, kupiłam im ostatnio zabawkę, bardzo fajną zabawkę, taką na wędce, tylko że tam jest ta myszka, która wydaje dźwięki, widzicie? I oba koty po prostu uwielbiają tą myszkę. Natomiast chciałam Wam dać mały update tego drapaka. Koty się już z tym drapakiem w ogóle zaprzyjaźniły, ale widzicie ten drapak? On nam się rozwalił. Widzicie to? E, ja Wam pokazywałam, jak montowaliśmy ten drapak. O, zobaczcie, tutaj w ogóle wypadło wszystko. Jak go montowaliśmy, to jedna z tych części była pęknięta i rzeczywiście bardzo trudno składało się ten cały drapak.
E, ale go złożyliśmy, więc wiecie, koty sobie go używały, natomiast napisałam na reklamację, że wiecie, ta część jest pęknięta. E, my kupowaliśmy go przez internet w Zooplusie i e, powiem Wam, że jestem trochę zadowolona i niezadowolona, dlatego że dali mi dwie opcje. Jedną opcję taką, żeby ej, zostaw moją firankę, zostaw firankę, zostaw! Nie pazurkami! E, jedną opcję taką, żeby po prostu oni zabiorą ten drapak i przywiozą nam nowy. A druga opcja jest taka, że zabiorą ten drapak i oddadzą nam pieniądze za niego. No i powiem Wam, że ja im w ogóle zaproponowałam, żeby wiecie, nie zabierali tego drapaka, bo my już go złożyliśmy, nie mamy kartonu, żeby to spakować, tylko żeby mi po prostu przywieźli tą część tylko, nie? Bo tylko ona jest połamana. Natomiast powiedzieli mi, że nie mają takiej możliwości, um, więc będziemy musieli go skręcić, spakować i im odesłać. Natomiast um, powiem Wam, że trochę słabe jest to rozwiązanie, bo wolałabym, żeby mi, nie wiem, oddali pięćdziesiąt procent, wiecie, wartości tego drapaka i tyle. E, a my byśmy za jakiś czas kupili nowy, bo powiem Wam, że on w ogóle nie jest takiej dobrej jakości, jak nam się wydawało. Zobaczcie, jak on się cały telepie. Widzicie? I to ja nawet nie używam jakoś dużo siły, wiecie, czasami kot wskoczy, wiadomo, on waży prawie sześć kilo, ale wskoczy na to, a ten cały drapak się przechyla, więc... No, wiecie, ten drapak kosztował prawie tysiąc złotych, więc powiem Wam szczerze, że za takie pieniądze, no to ja bym chciała mieć coś naprawdę dobrej jakości i miał być dobrej jakości, bo jest niby drewniany, w ogóle super materiały, ale powiem Wam, że wcale no nie jest taki dobry. Także postanowiliśmy, że go po prostu spakujemy i odeślemy. Oni nam zwrócą pieniądze, a my kupimy drapak, wiecie, tak stacjonarnie, czyli po prostu pojedziemy do sklepu, dotkniemy ten drapak, zobaczymy, jakiej jest jakości i wtedy, e, wtedy go wybierzemy. Fajne, co? No, widzicie, jak mu się podoba. Cześć.
Cześć.
<laughs> Czy zawieziesz żonkę do La Vegany?
No, czekam już pół godziny.
Ha! Co?
Czekam już pół godziny.
Nie czekasz, już nie kom.
Czekam.
Co, scrollowałeś telefon.
No, ulubiony spot.
Tak, ulubione miejsce. Patrz, kotek tutaj przyszedł do ciebie, padł.
Które?
No, Milo.
Ah, but I have this amazing.
Cześć, Milan. Tak, one uwielbiają tą zabawkę, to już pokazywałam. Dobra, to co, możemy jechać, jestem gotowa.
Dobrze.
Juhu. My już jesteśmy razem w drodze. Super mąż mnie podwozi, tak?
Of course.
Tak, um, już powiedziałam wszystkim, że będziesz miał dzisiaj maraton meczowy.
No. Full day.
Tak, cały dzień oglądania meczy z chłopakami, więc powiem wam, no wspaniale, wspaniale.
Dzień chłopak.
Dzień chłopak. Tak, idealny dzień dla ciebie. Tak, ja słuchajcie, będę miała dzień z koleżankami, już z chłopakami, także super. Ja później wrócę pewnie jakiś lunchik, który może ja zrobię zupę z soczewicy, to wam pokażę, jak ją zrobić. Bo nie wiem, czy umiem tak dobrze jak Józio. Będę musiała się postarać bardzo.
No, zrobisz.
Tak, nie, zrobię, zrobię, bo dzisiaj akurat myślę, że na wieczór to będzie super. Powiem wam, że czuję się taka zmęczona po tym pilatesie, jakby wszystko mnie boli, wszystko. E, jestem tylko po prostu bardzo głodna, także boję się, że jak zjem w tej restauracji, to po prostu włączy mi się tryb spanko.
Że będzie mi się chciało spać. Ale mam nadzieję, że nie. W ogóle pogoda jest super. Oprócz tego, że jest zimno, to jest naprawdę bardzo ładnie, nie? Jest słonka trochę.
Tak, to jest not dark. Yeah.
Tak, nie ma takich obrzydliwych, wiecie, chmurek czasami. Także pogoda jest nawet zadowalająca. Przed chwilą mama do mnie dzwoniła, słuchajcie, mama jest podekscytowana wyjazdem do Londynu. Bardzo. Co ona ma wziąć? Jaką kurtkę? A co jeszcze? Mama nie jeździ tak często na wakacje, więc jakby ją to wszystko tak bardzo stresuje. <laughs> Śmieszne jest. Ale bez obaw i leci z nami, także się nią zaopiekujemy. dziesięć minut i jesteśmy na miejscu.
Osiem.
Słuchajcie, już mnie Józio wysadził, także mam malutki spacerek. Powiem wam, że jest bardzo przyjemnie, pomimo tego, że jest zero stopni czy tam dwa stopnie, to naprawdę nie jest najgorzej. Nie wiem, może to po prostu słonko tak wpływa, że aż się chce chodzić. E, w ogóle bardzo szybko dojechaliśmy, nie ma za dużego ruchu, co mnie zastanawia, bo zazwyczaj w niedzielę to jest strasznie o tych godzinach, ale było całkiem przejezdnie. Tutaj też patrzę, jestem teraz w centrum, nie ma zbyt wielu e, ludzi. Może jest po prostu, słuchajcie, wcześniej, bo jest w sumie dwunasta trzydzieści. A ludzie dopiero wstają w niedzielę, więc może to o to chodzi. Cześć moi drodzy, słuchajcie, ja już jestem w domu i właśnie e, przygotowuję sobie jedzonko. I wiem, że dla was się wygląda tak, jakbym właśnie skończyła jeść w restauracji, przyszła do domu i znów jadła. Natomiast słuchajcie, mamy siedemnastą trzydzieści, także minęło pięć godzin, od kiedy ostatnio jadłam, także przyzwoicie mogę być już głodna. Mm. Słuchajcie, Józio jest jeszcze u tych swoich kolegów i jeszcze trochę tam będzie, bo chyba ostatni mecz się kończy o dziewiętnastej, z tego co mi mówił. Także mam jeszcze trochę czasu dla siebie, więc sobie zjem, zrobię sobie jedzonko, zjem. Mam za mną pranie do mm, ściągnięcia. A drugie się właśnie kończy robić, także zaraz będę je też rozwieszać i um, coś sobie obejrzę. Może poczytam chwilkę książkę i poczekam już na niego. Miałam gotować zupę i powiem wam, że chyba wstrzymam się z tym gotowaniem, aż on przyjdzie. Poza tym jestem trochę głodna, nie będę ukrywać. Jakby po tym pilatesie mnie tak jakby... <laughs> No jednak trochę wysiłku dzisiaj zrobiłam, więc chciałabym zjeść coś... Um, coś więcej niż tylko zupę. A już jadłam teraz zupę w tej restauracji, więc właśnie nie mam już ochoty.
E, więc postanowiłam, że zrobię sobie pinsę i zaraz Wam pokażę, z czym sobie ją zrobię. W ogóle włączę sobie tylko piekarniczek. Czekajcie momencik. Mm, mm, mm. I start. Dobra, włączyłam sobie piekarnik, więc pokazuję Wam, z czym będę sobie robiła pinzę. A pinsę, słuchajcie, mam oczywiście gotowe. Ciasto kupiłam w Lidlu, więc tylko położę sobie składniki na wierzchu. E, ja dzisiaj będę robiła ją z mm, pesto zielonym, bo mam pesto zielone, więc wysmaruję sobie to dno pesto zielonym. E, położę na wierzch pomidorki, może buraka, bo mam chyba buraka. E, i na wierzch rukolę. Także to będzie wszystko. Może jeszcze fetę mam w lodówce? Dobra, zobaczę, co mam w lodówce i zaraz dam Wam znać, jaka jest finalna decyzja. No więc, no więc, no więc. Na pewno rukolka, bo to musi być. E, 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 na co ja tu mam ochotę? Mam takie małe pomidorki. One są pyszne, więc ja też bym sobie na wierzchu położyła. I teraz tak, jak będę sobie zapiekała um, pizzę z pesto, właśnie mam pesto. Okej. Może słuchajcie, z oliwkami sobie zrobię? Albo z oliwkami. Jeszcze kupiłam, słuchajcie, o, mam buraka. Jezu, w ogóle mamy, słuchajcie, tyle jedzenia w domu, a my za cztery dni wyjeżdżamy i musimy się tego pozbyć, więc ja nie wiem, jak to e, zrobimy, bo pojechałam, wiecie, w sobotę na zakupy takie tygodniowe i zapomniałam trochę o tym, że zaraz wyjeżdżamy. Więc mam tu jeszcze, co tu jeszcze jest? Jakiś serek. O, mam fetę. Mm, mm, mm. I właśnie te buraki kupiłam z myślą o, o tej pinsie, więc tak, pokroję sobie jeszcze buraka i to będzie wszystko. Bez nabiału zrobimy pizzę, więc też będzie pyszna, gwarantuję Wam. Co tam grzebiesz? Przyłapałam go właśnie, sobie grzebię w miseczce z cukierkami, tak? A ja później wszystkie cukierki zbieram spod kanapy, tak? Bo ty się pobawisz i zostawiasz. Mhm. Ja cię już dobrze znam. Patrzcie, patrzcie, jaki skubany. On sobie wyławia takie, o właśnie. Bawi się tym. Dobra, będzie miał trochę zajęcia, przynajmniej na jakiś czas, także go zostawiam.
No i słuchajcie, tak się prezentuje. Trochę za dużo rukoli sobie umyłam, więc wygląda tak, jakby to była sama rukola, ale mam tutaj dwa kawałki pinsy właśnie z burakiem. Położyłam na to wszystko rukolkę, pomidorki i um, oliwa, chili, czosnek na e, pinsę i ocet balsamiczny na tą sałatkę tutaj obok. Także taka moja kombinacja i mój, e, moja w sumie kolacja gotowa. Słuchajcie, dopadło mnie lenistwo bardzo wielkie. <laughs> Rozsiadłam się tutaj na kanapie, coś tam sobie oglądałam. Dobra, też się najadłam, wiecie, glutenu, więc jestem na pewno przepełniona, ale słuchajcie, nie mam siły wstać z łóżka. Miałam dzisiaj gotować na jutro nam zrobić obiadek. E, miałam w planach zrobić zupę z soczewicy. Jedyne co zrobiłam, to powiesiłam pranie i tyle. Zjadłam tą pinzę i teraz sobie leżę tutaj. Przyszedł do mnie kotek, więc już w ogóle nie mam serca teraz nawet wstać. Zobaczcie, jaką się przytula tutaj. Jest w ogóle bardzo słodziutki. Ehm, naprawdę nie mam siły wstać w ogóle stąd. Tak mnie wszystkie mięśnie bolą. Powiem wam, bo mówiłam wam już chyba dzisiaj, byłam po prostu na innym typie pilatesu niż chodzę zazwyczaj. E, I po prostu się tam zmordowałam, także czuję, że jutro naprawdę nie będę mogła chodzić. W ogóle jutro muszę być bardzo wcześnie w pracy, bo będę wychodziła z domu chwilkę po siódmej.
A to nie jest normalnie godzina, o której ja w ogóle funkcjonuję. Natomiast jutro zaczynam troszkę wcześniej dzień, żeby go też wcześniej skończyć. Eee, no, ale nie zmienia to faktu, że będę musiała bardzo wcześnie wstać. I naprawdę rozważam pójście spać już teraz, ale uwaga, jest dziewiętnasta trzydzieści. Więc trochę wstyd. Józio przed chwilą do mnie dzwonił, że właśnie mecze się skończyły, ale jeszcze sobie posiedzi chwilę, chwilę z chłopakami, jeszcze sobie coś tam pogadają, wiecie, poplotkują. To już wam chyba mówiłam, no wiecie jak jest, no jak już obejrzał mecz, to teraz muszą przez dwie godziny rozmawiać o tym meczu, który przed chwilą obejrzeli, no jakby klasyk. Więc, ym, więc nie wróci szybko, bo myślałam, że może jak wróci, to mnie zmotywuje, żebyśmy wstali i zrobili tą zupę. Ale to się chyba niestety nie wydarzy. Więc albo zrobię tą zupę sama, albo jej nie zrobię i on ją zrobi jutro. I to nie jest taki głupi pomysł w sumie, wiecie? Żeby on to zrobił. I może w końcu Wam powie, jaki jest przepis na zupę z soczewicy, tą w jego wydaniu, bo wiem, że wiele z Was pytało. Ehm, także może raz, a porządnie dałby Wam przepis. To nie jest głupi pomysł. No nic, ja chyba jeszcze troszeczkę poleniuchuję i e, powoli zrobię sobie jakąś nocną pielęgnację. Może sobie po prostu zrobię jakąś maseczkę na twarz, powiem Wam. A, w ogóle wiecie co, wstanę, bo chciałam Wam pokazać. Ehm, zrobiłam to chyba przed naszym wyjazdem, nie, to już było po powrocie. Po powrocie z tego Szczyrku zrobiłam zamówienie, bo potrzebowałam, um, potrzebowałam nowego płynu do mycia twarzy, bo okazało się, że jednak ten płyn z Ritualsa to on mnie, to on mi niestety tak bardzo mocno podrażnił skórę, także go Wam nie polecam. Um, co śmieszne, oddałam ten płyn do mycia twarzy Józiowi. Dla Józia jest super, świetnie mu się sprawdza, jest zachwycony. Ja mówię, okej, fajnie. E, natomiast, przechodząc do rzeczy, ja zamówiłam sobie mm, płyn do mycia buzi i powiem Wam, że trochę ryzykowałam, dlatego, że znalazłam jakąś stronę, inter- sklep internetowy, który sprzedaje koreańskie kosmetyki. Tutaj w Polsce. Natomiast wszystkie kosmetyki, które sprzedają, są koreańskie. I właśnie, słuchajcie, zamówiłam sobie płyn do mycia twarzy właśnie jednej koreańskiej marki. Um, ja słyszałam o tej marce, słyszałam, że jest dobra, no ale nie będę ukrywać. Po prostu zaryzykowałam i wzięłam ten żel. On też był niedrogi, więc stwierdziłam, dobra, dużo nie tracę. Um, w ogóle pokażę Wam też, co sobie kupiłam. Bo oprócz tego żelu pod prysznic, tfu, Jezus, żelu do twarzy, który w ogóle pachnie, e, ma w składzie, jak to się nazywa? Jagody. E, więc pachnie jagódkami, no to jest obłędne. E, kupiłam sobie z tej samej serii tonik do twarzy. Mm, też bardzo, bardzo ładnie pachnie. E, zamówiłam sobie, słuchajcie, taki dziesięciopak masek nawilżających z awokado, no bo Wam mówiłam, że mi się ta skóra bardzo zaczęła przesuszać, więc takie nawilżające maski się przydają. I do tego kupiłam sobie krem również do twarzy, taki na dzień, e, również nawilżający, no bo ta moja skóra naprawdę potrzebuje teraz e, się zregenerować, bo bardzo, bardzo mi się przesuszyła. E, no i słuchajcie, dostałam mnóstwo prezentów, tutaj już część z nich zużyliśmy, bo miałam chyba jeszcze trzy czy cztery próbki e, różnych kremów. E, dostałam za darmo, a wiecie, że ja lubię, maskę.
E, I za darmo dostałam również, to Wam też od razu pokażę, dwa kosmetyki do włosów. Oczywiście to są próbeczki. O Jezus. Muszę się tutaj dopchać do prysznica. Jezus, chodź, chodź, dobra. E, to są też próbeczki, czyli tak, tutaj mamy taki balsam do, no po prostu e, odżywkę do włosów firmy Moremo. Nie znam tej firmy. A drugi mamy takie serum do włosów, też pod prysznic. E, więc ja już dzisiaj z tego korzystałam. Mm, no, także takie fajne prezenty. No powiem Wam, że bardzo lubię rzeczy za darmo, także no nie będę ukrywać, że bardzo mi się to spodobało. E, no i będę testować, już buzię myłam e, tym żelem dwa razy i wszystko jest ok. Tonik mi się super sprawdził, też używałam dzisiaj rano, miałam taką fajną, nawilżoną buzię po nim. E, I ten krem też póki co mi się fajnie sprawdza, więc została mi tylko maseczka do przetestowania i powiem Wam, że bardzo bym chciała dzisiaj z niej e, skorzystać. Więc może po prostu zmyję sobie, słuchajcie, makijaż i zrobię sobie maseczkę, żeby Wam też pokazać, czy ona jest warta zakupu, czy nie. E, to są maseczki z awokado. Czekajcie, w ogóle przeczytam, co tu jest napisane. To są tak. Relaksująca maseczka w płachcie do twarzy z ekstraktem z awokado. No i tyle w sumie. <laughs> Także no to się dowiedziałam. Wygląda tak. Eee... No, chyba sobie ją zrobię.